Chicken Trap z Luizjany Polskie ulice, czarne twóry, białe tkany Od kilku lat czuję się niepokonany. Odkąd robię te rapy, odkąd się wymykamy Bam! taki Fried Chicken Trap Płyta ląduje w żółtym kontenerze, no bo to plastik Sprawdzam to raz na jakiś czas, tak jak kebab tam kurwo, solid, kurwo, potęga na poli Wcinam kaneloni z moją dupką Jestem wizjonerem, za te wizje zgarnę gruby przelew Noję wizjonerem, nawet jak ładuję 0,7 Ktoś się nudzi, marudzi, to zapraszam na osiedle Stoję pod tą szkołą, w której oglądałem jedyneczkę fried chicken, Czuję się niepokonany, odkąd robię terapię, odkąd się wymykamy tam Kentucky Fried Chicken Trap z Luisiany. Polskie ulice, czarne fury, białe damy. Od kilku lat czuję się niepokonany, odkąd robię terapię, odkąd się wymykamy tam Tu miał być fit Ale sam to rozpierdolę, ja nie fit Z każdym albumem czuję, jak po mi się fit za kołem, jakbym opierdalał, to mi fi fit Jadłem całą bombonierkę, sam nie zostawiłem nic do, panie, są moje nazwisko? Widzą we mnie przyszłość, mm, -mm to nie wszystko uh. Dopiero zaczynam, oni pisali, uh. że coś tam zjebałem Mordo, my ciągle myślimy o ścianie, od kiedy na ścianie Pogwiesiłem diament, uh. chuj, Fried Chicken Trap z Polskie ulice czarne